No hej, z Pomidora i w dzisiejszym odcinku nauczymy jakiegoś tutaj nubka grać właśnie w Lucky Block Legends.
Please pet.
Więc przed zaczęciem odcinka zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem, wbicie na Discorda mojego i na Discorda na Robloxie, bo już za niedługo wychodzi moja nowa gra Smash Battles, czyli bardzo dobra produkcja, co nie, Mr. Mateusz?
Tak, najlepsza.
No a więc dam ci najpierw może pety na start, albo w sumie dam ci takie, które aż takie przyszybszą tej rozgrywki, ale jakoś sobie zaczniesz, nie dam ci najlepszych w grze. No dawaj, przyjmij trade'a.
O, to dobrze. Gdzie to są trady?
Przyjmij trade'a.
Gdzie to są trady?
A dobra, zapomniałem, ty musisz Heaven odblokować. No to dawaj, ogólnie masz tutaj...
No to nie wiem, to rozwalę.
Czekaj, no nie rozwalaj tego, no ty jesteś jakiś...
Poczekaj, muszę rozwalić.
Tutaj masz takie, ten, niebieskie, widzisz? Masz niebieskie.
No, widzę.
Musisz się porozwalać, rozwal jedno.
Mam niebieskie. Walam niebieskie.
I powiedz, ile dostaniesz gemów.
Zobaczymy. Jest losowanka.
O, losowanie jest i...
O, dużo dostałem.
Ile dostałeś?
112.
Dobra, to teraz chodź, masz tutaj takie jajko i tu są nowe pety.
112. Za 5.
I tutaj musisz dropić sobie pety, rozumiesz?
Czemu ja mam 8 jajek?
No bo to jest darmowy osimiak, fajna gra, co nie?
No, ty.
I sobie podrób tutaj chwilę te jajka, ja ci tam nie przeszkadzam na razie.
Co jest? No i już skończyły mi się gemy.
A, skończyli ci się gemy, to teraz sobie weź Equip Best i powiedz im mi on... O Boże, ale one mało dają, dobra. Jesteś na grupie u nich na Roblox?
Nie.
No to nie odbierzesz. Dobra, to w sumie masz już takie pety, gdzie możesz chyba wszystkie lucky bloki na hita rozwalać, więc teraz jedyne co musisz robić, no to rozwalaj te największe, chodź za mną, chodź, bo tutaj są więcej większych jest.
No.
Tutaj możesz sobie porozwalać. Nie tam. Ty robisz!
Czerwone jakieś, nie wiem.
Czerwone daje ci boosta. No rozwalaj, nie musisz tutaj czekać aż to ten.
O, rozwaliłem, dostałem pieniądze.
Dobra, i teraz leć następne, leć teraz na następne.
Musimy, szybko.
I następne, i następne, dawaj, dalej, dalej, dawaj, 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 dawaj.
Jak
No nie rozwaliłeś tego, no ty, nie wiem, dobra.
Nie wiem.
Widzowie, ogólnie wyszedł, no, <laughs> ogólnie widzowie, w trakcie kiedy on tutaj rozwala, nie wiem, jakieś takie bloki i zbiera następny world, to ja wam powiem, bo dodali w ogóle nowy update, w którym w sumie nie za dużo wprowadzili, ale wprowadzili ciekawe w sumie rzeczy, chyba z huge'ami najbardziej.
A muszę dwa razy.
Bo mamy tutaj pety za topkę, co jest no fajną rzeczą, bo za granie w sumie dostajesz darmowe pety i dodali nowe limitowane jajko w następnym update ogólnie z tego co wiem, będzie cały remodel map, co jest w sumie fajną rzeczą i na pewno nowy world. Dali tutaj nowe jajko z Robuxy, ale no ja nie mam Robuxów, więc <laughs> no nie ma szans, że ja otworzę. No i ile masz?
Zaraz mogę iść.
<laughs> Dobra, to ja już sobie tam pójdę, ja już na ciebie tutaj będę czekał, więc no w ogóle możecie wbić też na kanał Mr. Mateusza, bo też tam nagrywa fajne filmy, co nie?
Obiecałem, że zacznę to i zaczynam.
No to dawaj, no to rozwalaj wszystko. Czy już możesz? O, już możesz iść na następny world. Ale wydaje mi się, że masz takie dobre pety, że możesz sobie już rozwalić. Chodź tu, chodź. Tego.
Czemu to takie duże?
No tutaj!
Czemu to takie duże?
Tutaj to największe bij!
No idę, idę już.
Bij to!
Nie, nie wiem. Daj mi spokój.
A widzowie, możemy zrobić...
A bo tu klikać trzeba.
Nie trzeba klikać!
Aha.
<laughs> Nie no, ty nie ogarniasz tej gry!
No nie ogarnia, no pierwszy raz w życiu wbiłem do gry i ty już myślisz, że...
A jesteś NPC-tem. No nie ogarniasz tej gry normalnie, dobra.
Idę płakać.
Moim zdaniem powinieneś sobie odebrać tam gifty, masz u góry, widzisz?
No mam gifty.
No i to sobie odbierz.
Odebrałem. O, idziemy dalej.
No i teraz... I już masz następny world?
Nie, prawie, prawie, jeszcze jeden ten.
To rozwal jeszcze takiego, jeszcze jednego.
Jeszcze jeden.
Poczekaj, a możesz jakieś potki sobie kupić?
<laughs> Bo w sumie żadne ci nie są niepotrzebne oprócz coinów.
W sensie, no mam jakieś boosty tam.
No spoczko, spoczko. To dawaj, rozwalaj, rozwalaj.
Rozwalam.
To ja sobie pójdę na następny world i ci powiem, ile tam dają pety. To ja, no, muszę ci sprawdzić, bo ty przecież sam sobie nie sprawdzisz. Idziesz? Chodź tu.
Idę, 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 idę. A jeszcze mnie nie stać?
Nie wiem, jest... No jak to nie? No ty jesteś jakiś, nie wiem.
Ej, z pierwszego dostałem 15 koła, a z drugiego dostałem 10.
A, bo to jest losowe, dobra, nieważne. To wiesz co, na następnym worldzie już sobie będziesz mógł kupić pety następne, więc no.
To na pewno. No, czemu znowu? Nie wiem, halo?
<laughs> To jest super w tą grę normalnie, jesteś zarąbisty.
<laughs> To tak miało być? Ej, to tak miało być, że ten Lucky Block wyrósł z podziemi?
Tak. A ja nie mogę w ogóle Lucky Blocków rozwalać, co jest? Zbugowało mi się coś. Ogólnie dodali też tutaj nowego Huge'a, Huge Dino.
Ty, bo wylatuje mi i nie zarabiam, pomocy.
Jak to nie zarabiasz?
No nie, no, no nie, nie wiem, nie wiem. Już po prostu nie wiem.
Możesz iść na następny świat?
Nie, nie mogę jeść.
Boże, <laughs> to rozwal sobie wielkiego Lucky Blocka i tyle.
Teraz taka muzyczka. Tun, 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 tun.
Tak, to totalnie, totalnie, totalnie.
Ewidentnie, ewidentnie.
No rozwalaj to, bo to za długo już trwa.
Rozwalam, rozwalam.
Jak ty tyle deserta przechodzisz, cringe. Możesz już? Nie, czekaj, musisz się wylosować.
Nie wiem, jeszcze...
Okej, chyba możesz.
O, dostałem. Mam 50 koła teraz.
Dobra, to chodź.
Nie wiem, co się stało.
Bo ty kupisz sobie następny world, co nie? I teraz te jajka byś musiał pootwierać.
Automatycznie. Nie stać mnie na ani jedno.
<laughs>
<laughs> To se potwierałem.
To sobie pootwierałeś, rzeczywiście.
Ewidentnie.
No i co ty teraz robisz? Przecież ty tego nawet nie bijesz.
Zbiję, spokojnie.
Ja tego nawet nie mogę kliknąć. No co tu się dzieje?
<laughs> Nie klikaj. Nie klikaj.
No chciałem ci zbić, ale okej, nieważne.
Nie klikaj.
Już tak nie będę. Przecież to będziesz 20 lat ten zbierał.
Już 20 koła. Już zbiję to szybciej. Ty, bo jednego rainbow mam nawet. To jest.
No masz jednego rainbow, ile daje ten rainbow twój?
Daję 208.
<laughs> To zwykłe pingwiny, które są komanami na tym świecie, dają 400. Mógłbyś bić na grupę tej gry?
Are you serious right now?
Mógłbyś bić na grupę tej gry? No to rozwalasz to czy nie? Bo ja już tutaj czekam. 7 minut przechodzisz.
Nie, to cały czas.
7...
Połowę zbiłem.
Ja przeszedłem w tą grę w 16...
Połowę zbiłem.
Ja tą grę przeszedłem w 16 minut, a ty kurde w 7 minucie jesteś na trzecim worldzie.
Ale poczekaj, bo ja połowę.
Jak to połowę?
No połowę temu zbiłem. Nie krzycz na mnie.
To wbij na grupę. To wbij na grupę.
Nie krzycz na mnie.
To wbij na grupę.
Nie, no już zbiję to najpierw.
<laughs> Idziesz? Halo? Halo? Halo?
Wszyscy w komentarzu nie znęcaj się nad...
No co ci chodzi? Ty jesteś taki... Ale to ty jesteś taki...
Znęcasz się nade mną i tyle.
Ale to...
Ale to ty się nade mną znęcasz.
Ale to ty jesteś taki słaby.
Aha, to ja wychodzę z serwera.
O, mam gifta. Mega. Nie, nie wychodź.
Dziękujemy za odcinek, do widzenia, pa.
Nie. No rozwal to, no. Bym ci pomógł, ale nie mogę.
Rozwalam. Już, resztka HP, jeden, jeszcze jeden, yeah!
Dobra, to chodź. Teraz masz tam teleport i idź na spawna.
75 koła. Gdzie ja mam teleport?
Chodź tu. Boże, pod petami masz teleport.
O, jest.
Odbierz sobie tutaj tego group rewarda.
No mam.
No i go otwórz. Jak ci wydropi huge, to ja walę salto przez okno.
Otwieram.
Oczywiście w GTA. Dobra, masz Magic Doga.
Nie. 20 tysięcy!
No mówię, trzeba było od razu wbić. Teraz sobie go załóż, bo nie masz go założonego.
Mam wyposaż najlepszy.
Dobra, teraz idź. Aha, bo ci gold dropnął. Aha, no to...
Aha.
Aha, scam. Dobra, nieważne. To idź tam na art.
Arctic. No teleport masz.
To jest Arktyka.
Dobra, i teraz rozwalaj tego Lucky Blocka, zobacz, jak on zejdzie teraz.
No schodź.
Widzisz, to nie musisz klikać, nie musisz klikać.
Ale ja sobie poklikam, zabronisz mi.
Nie, nie drób tych petów, one... Ile masz na następny world?
Mam 200 tysięcy.
A ile potrzebujesz?
130.
No to jak 130 potrzebujesz, jak masz 200? No to dawaj, chodź.
No ale ja i tak dozwolę.
No i teraz tego wielkiego Lucky Blocka na środku musisz rozwalić. Ja się tu sprawdzę, ile pety mają.
Dobrze, sprawdzaj, brat. To milion ma.
Okej, dropy mi są...
Ja tak się tak mało zadaję.
Te pety mają po tysiaka, czyli giga mało. Mało temu zadajesz.
No mało. Dopiero 300 tysięcy zbiłem.
No to zbijesz to zaraz.
Ale mało. Huge Dino. Ej, fajnie.
Dobra, zbiłeś? Zbiłeś to!
Zbiłem.
Ile dostałeś?
Mam 1 milion.
Możesz iść na następny world?
Nie wiem. Nie wczytało mi co.
A, dobra, bo ty musisz tam pójść, a chyba tam kosztuje 25 milionów, ale nie jestem pewny. Tak? 1 200 000 możesz odblokować?
Mogę.
To odblokuj.
Biegniemy. O, owek wbił.
Owek wbił. Dobra, to teraz nie, to teraz zniszcz takie, o. Takie, co skacze tutaj.
Ty, mam trading.
Ej, Heaven, dobra, dawaj. Robimy trade'a.
Ale
Panie. Dobra, już i tak dużo przeskipowałeś, masz.
legendarny trade. Co? Co to?
Nie wiem, masz takie pety. Nie, tego ci nie dam.
Ej, co to jest?
Słabe. Nie wiem, jakieś losowe pety z mojego ekwipunku.
Czy tą grę się przechodzi w 10 minut?
No dokładnie. No i teraz sobie je załóż i rozwalaj te wielkie Lucky Bloki. Tak masz je na hita. <laughs> Fajne pety ci dałem z ostatniego jajka, co nie? Mythicale.
Ciebie coś boli.
No, ja mam taki team 1B i to jeszcze z najlepszymi enchantami w grze. Tam po drugiej stronie masz jeszcze jednego.
No, rozwalam wszystko na hita, no to jak myślisz, jak ja rozwal to.
No to rozwalaj, to rozwalaj. I ile tutaj potrzebujesz, zobacz.
Nie wiem, już biegnę. Mogę sobie chyba po prostu wejść.
No to wejdź.
Nie, 40 milionów potrzebuję.
A ile masz?
20.
No to jeszcze chwilę. No ale po co te rozwalasz takie małe?
No bo nie wiem, czekam aż te duże się zrespią.
A, bo czekasz, dobra, rozumiem, rozumiem. Ale ja to sam bez pomocy nikogo.
O, jeden już się...
Przyszedłem to w 16 minut.
Ta? A ja z pomocą tego nie przeszłem jeszcze.
Skandal. No właśnie. Ej, jajko ci wydropiło, patrz, huge będzie. Aha, Angel. On masz 9K. Rozwalaj to, ile masz już?
Mam dużo. A nie, bo tam jajko mi wydropiło.
To idź.
No to nie mam jeszcze.
A, to drop, otwieraj jakie bloki.
Śmieszne jajka.
No bardzo.
Za każde jajko będę robił fikołka. GTA oczywiście.
O, to pet ci dropnął. Nie jajko tym razem. Dobra, masz wielkiego Lucky Blocka, rozwalaj go teraz. To jest rozkaz.
Jak nie będzie peta, to mamy dalej.
Poczekaj, sprawdzę. Nie ma peta, idź.
Nie ma. No jeszcze nie! 300 tysięcy zabrakło.
<laughs>
Nie wiem, to mnie nienawidzi. Rozwal jeszcze tu masz.
Dobra, chyba już masz, chyba już masz.
Mam.
Dobra, idziemy na następny world.
Lecimy następny world.
No i nice.
Sukces.
Dobra, lecimy. Dobra, <laughs> teraz rozwalaj tutaj. Tutaj nie ma co otwierać w ogóle petów. Wiesz o tym? Ty zaraz będziesz miał następny world, wiesz o tym.
No. To jest jeszcze jeden world?
W sensie nie, zaraz będziesz jeszcze, masz 4 światy do odblokowania. Nie, 3, 3, 3.
Aha, i to tyle będzie.
Nie, albo 4? Nie, no 3. Dobra, <laughs> jajko ci drop.
Poczekaj, muszę fikołka zrobić.
<laughs> Brat fikołka robi.
Ale mi coś w plecach strzeliło.
<laughs> Dobra, chodź, chodź dalej.
Nie wiem, czy to było słychać, kurde, ale nie, bo ja mówię nie na przycisk, ale nagrywam też to.
Nie, nie było słychać. Ale dawaj. Ale tutaj, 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 tutaj.
O, wow.
Ile ci kosztuje?
Ale mnie jeszcze nie stać, to 400 milionów kosztuje. No jajko mi...
A ile? <laughs> Brat robi drugiego fikołka. Nie no, giga content, widzowie. Zostawcie za to łapeczkę dla Mr.
Dobra, nie, proszę, groń, ja chcę jeszcze w to grać.
Mateusza. No to dawaj.
Ja chcę jeszcze w to grać. Ale moje plecy, ty kurczę, co jest?
Na rehabilitację musisz iść.
<laughs> Rehabilitację?
Rehabilitację. Dobra, dawaj, no dawaj, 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 nubku.
Już, już, już. Ja sobie jeszcze poklikam dodatkowo, więcej damage'a zadam. Mów mi, jak jest jakieś jajko, nie? Bo rehalatibitacja.
Ej, bo ja cię za... A nie, to nie jest jajko niestety. Prawie wydropiło ci jajko. Dobra, już chyba możesz iść na ten world, czy nie?
Dobra. Nie, jest, nie, jeszcze 100 milionów.
Aha. No to te największe rozwalaj. O te.
Tych dużych jeszcze tutaj nie było. Dobra, gemy mi wydropiły, nie wiem, po co mi gemy.
No i co? No nie rozwalaj małych, tylko duże rozwalaj. Ten PC-cie.
Ale dużych... No w sumie są już duże. Chciałem powiedzieć, że nie ma dużych, żeby się wybronić.
No 5 jest, 5 jest.
Dobra, chyba mnie już stać.
To idź na następny world.
Golden Lucky Block mi jakiś wyleciał z tego.
To jest ja, otwórz to. Masz to FQ, masz to FQ.
Jak to otworzyć? Otwieramy jajo. Ty, bo to się pod ziemię zapadło.
Otwieraj. <laughs> Będziemy się
<laughs> 88 tysięcy.
jak huge. Omega, dobra, to chodź na następny world.
No nie było mi stać, bo już jajo mi wyleciało.
Boże.
Dobra, już chyba... Nie no, dalej mi nie stać.
<laughs>
Nie wiem. Nie wiem, ta gra mnie w... Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ja pierdzielę.
No kolejny Lucky Block chyba. No kolejny!
Otwieraj to, otwieraj to. A znowu powpadł pod mapę.
66 koła. Nie wiem, ta gra nie chce chyba, że nie mogę jeszcze.
Dobra, chodź. No chodź, no.
No nie mogę, bo te Lucky Bloki mi cały czas robią.
Ile ci to zajmuje?
No da, nie wiem, nie wiem, ta gra chce, nie chce, żebym grał.
A masz potkę na laka odpaloną?
Mam na laka, ale nie mam na pieniądze, bo nie mam już jej.
To dawaj.
Dobra, już chyba mnie stać. Tak, ledwo, bo ledwo, ale stać.
Dobra, i chodź, teraz znowu musisz to największe rozwalać.
No, nie wiem. Będzie jajo, ja będę patrzył teraz, jak będzie jajo, to naprawdę się poddaję chyba. Już chyba nie zagram w tą grę.
Pet ci dropnął.
Dobra, pet to nie jest jajo.
No dobra. Ale te duże tylko rozwalaj.
Ale drogie to jest już następny kraj. O, ej, ty, bo owek tu jest.
Ile? No owek tu jest.
No to zaraz będę lepszy od owka, jest?
Nie, nie będziesz lepszy.
A czemu?
No bo on ma ostatni world.
Ale ma słabsze pety, więc S. No dawaj to, nubku.
No już, dopiero mam 300 milionów.
Dropło ci jajko.
A nie, to jest Lucky Block.
No to otwórz to. <laughs> Znowu się zapadło pod ziemię. Jeśli dropnie huge, to walę salto z okna.
Nie wiem nawet co wydropiło.
Dobra, GT.
Nie, nie wydropię już, spokojnie.
No dawaj, dawaj, bo nie chcesz, bo ten film już trwa 20 minut.
No spokojnie, zmontuję się, wyjdzie z 5.
No też tak sądzę, dobra, dawaj, no.
Ja od 6 minut mam na... No pet, nie wiem! Kiedy potrzebujesz pieniędzy, dropią ci pety.
Dokładnie.
Jestem nawet nie w połowie do następnej mapy.
<laughs> No mega, mega, mega.
No bo 3 miliony kosztuje ta mapa.
A ile ty masz?
Z 500 milionów.
Ja pierdzielę, przecież my będziemy 20 lat na tej sieci, na tej wordzie. A masz potkę na ten, na coin odpaloną?
Nie mam żadnej. Poczekaj, specjalnie dla ciebie odpalę. Mam już.
Nie, jestem zawiedziony tym. Co tu się dzieje?
Utrudnili tą grę chyba od czasu, kiedy przechodziłeś.
Nie wiem, bo ten world był ostatni, więc no.
Ty, bo to jakieś zaklęcia są.
No są, to są enchanty.
Zaczaruję se kilof.
Mogę ci dać moje pety, ale musisz mi je zwrócić później.
Obiecuję, nagrywam to aż.
Dobrze. To ci pójdzie to na S teraz, bo ja mam tego. Te pety są z enchantami, powiem ci szczerze.
A to są niewiele lepsze od tego, co ty mi dałeś.
Ale one są z enchantami najlepszymi w grze.
No aha. No to dobrze, że się nagrywa, nie?
No i zostałem skamowany.
Jako skamowałem brata na najlepsze pety. Nie no, ja jestem.
Dobra, weź sobie załóż je. Ale nie, czemu Equip Besta wziąłeś? Te, które mają Enchant Insane Pet, weź sobie załóż.
No co mam? Czekaj. Insane?
Insane. To ja założę sobie Team Huge.
Szalony zwierzak.
<laughs> Szalony zwierzak.
<laughs> Szalony zwierzak.
No mówię ci, szalony zwierzak oddaję. No i co dawaj? Ile dostajesz? Sporo?
No po 100 milionów.
100 milionów? No to sporo.
No pet! Pet mi wyleciał.
Ale musisz mi je zwrócić jak ostatnią.
Zwrócę.
No.
Końcówką twojego odcinka będzie oddanie tych petów.
No fre, fre. No i go ścięło. A nie, dobra. <laughs> Jajko ci dropło, ja ci nie chcę nic mówić.
Poczekaj. Od teraz robię to wszystko na łóżku, bo nie chcę mi się iść na rehabilitację.
A co ty to na podłodze robiłeś? Co ty?
Nie wiem, czy mówiłem, mam łóżko przy ścianie i nogą w ścianę walnąłem. Przepraszam sąsiada. Kurde, o 22:30 słyszysz kurde, walenie w ścianę nogą.
<laughs> Boom. Dobra, dawaj no. Idziesz na ten następny world?
Sąsiedzi mnie znienawidzą.
Idziesz na ten następny world, czy nie?
No jeszcze mnie nie stać.
Boże, ale ty jesteś, nie wiem, nubkiem jakimś.
No ten world jest jakiś ciężki. Czy to było? A jajko.
Na pewno masz już, na pewno masz już. No idź na ten następny world.
No mam już, mamy.
I rozwalaj te największe.
Word?
Dobra, rozwalamy. Big, big.
Masz jeden hita.
Kurwa, ja to słyszałem.
A ile teraz masz?
A ty, to szybko pójdzie. Ten world.
No to mówię.
No bo tego jednego rozwalę już mnie stać. W sensie, no ty, no to czemu mnie blokujesz?
Aha. Ej, co tu jest? Ej, co tu jest?
Właśnie nie wiem.
<laughs> Co to jest?
Ja myślałem, że ty mnie na początku zablokowałeś. Idziemy dalej, chodź.
Dobra, to jest już ostatni word. Nice, teraz dawaj mi petę.
To... Jeszcze tylko rozwalę te trzy, dobra?
Dobra. No sobie chwilę poczekamy.
Byleby nie jajko. Dobra, nie jajko. I ten już zakład z jajkami cofamy.
Dobra, dawaj.
Cofamy ten zakład z jajkami już.
Więc przejście całej gry zajęło ci 22 minuty. Pewnie pół godziny by ci zajęło, jakbyś sam próbował przejść.
Sam bym nie próbował, bo sam mnie namówiłeś do grania w tą grę.
Nie, co ty, nie jesteś wcale zmuszany, abyś nagrywał tą grę. Teraz mi oddawaj pet. Chyba. Jak jeden nie będzie z insane, to cię wypierdzielę kosmos bombą.
Nie mam innych petów. Nie mam innych petów. Bro, nie mam innych petów.
Bombą cię wypieprzę w kosmos.
Dobra, nagrane groźby i idziemy do sądu.
Co? Nie? Dobra, oddawaj mi te pety i tyle.
Idziemy do sądu. Bo potwierdzam już.
No, dobra.
Miło było, przyjemnie się w to grało.
No, no, ale ty i tak dalej masz dobre pety. Dobra, dzięki za pety.
Dobra, nagrałem. Trzymaj dalej, mam te pety.
No bo to jest zbugowane. Dałeś mi jednego bez enchantów. Nie, bana masz. Nie.
Ale ja nie mam. Ale nie mam, a nie, dobra jest, dobra, pomyliło mi się.
Ja nie mogę, ty jesteś, nie wiem, jakiś...
Ale ja nie widziałem. Dałem ci jednego tego z 1,1 zamiast tego, którego miałem ci dać.
No dobra, no dobra.
Nie widziałem, czy ma enchant, czy nie, nie widziałem.
Dobra, a więc widzowie, jak wam się spodobał odcinek, wiecie co robić, łapkę w górę, subik z dzwonkiem, jeżeli chcecie więcej Mr. Mateusza na tym kanale, to wbijcie na jego kanał. Na pewno wam się spodoba ten content. No, a więc ja wam dziękuję za oglądanie. Napiszcie Mr. Mateusz Noob, to przypnę wam serduszko.
Aha.
No i co, cześć!